Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, mieszkańcy Krakowa, a także i pielgrzymi, którzy przybyli do tego sanktuarium. Co roku obchodząc w Krakowie uroczystość świętego Józefa, ulubieńca Najświętszej Maryi Panny, oddajemy mu również hołd jako patronowi naszego miasta. Powracamy myślą do trudnych chwil, jakie ponad 300 lat temu przeżywała Rzeczypospolita, zmagając się z wojną oraz dotknięta innymi kataklizmami i nieszczęściami, chorobami, które nie ominęły również podwawelskiego grodu. Wtedy też w 1714 roku Rada Miejska, kierując się zmysłem wiary, obrała za patrona Krakowa świętego Józefa, a Stolica Apostolska w następnym roku zatwierdziła ten szczególny wybór. Z doświadczenia wiem, że zawsze prezydent miasta i jego współpracownicy przychodzili na mszę świętą do Kościoła Mariackiego. Szkoda, że ta piękna tradycja się skończyła. Mamy nadzieję, że kiedyś powróci. Dzieje ostatnich 300 lat przekonują nas, że warto było zawierzyć wszystkie trudne sprawy orędownictwo opiekuna Syna Bożego, troskliwego obrońcy Chrystusa i głowy Najświętszej Rodziny. Dziś Kraków, jako wielka metropolia i znaczący ośrodek nauki i kultury, znany jest w całym Kościele i świecie jako duchowe centrum Bożego Miłosierdzia oraz jako miasto świętego Jana Pawła II. Dla nas również kult świętego Józefa. I to tutaj, w tym pięknym kościele, ale także i w Podgórzu, u karmelitów i na innych miejscach. Dziś, przeżywając od kilku miesięcy jubileuszowy Rok Święty, ogłoszony w Kościele co 25 lat od uczczenia przyjścia na ziemię Syna Bożego, jako pielgrzymi nadziei Przyszliśmy do tego niewielkiego, ale znanego, pięknego sanktuarium świętego Józefa, wzniesionego w sercu historycznego Krakowa, aby sprawować Eucharystię przed cudownym obrazem naszego patrona, patrona Krakowa. Jestem wdzięczny siostrom Bernardynkom, słyszymy ich tam z chóru, i wiernym, którzy codziennie modlą się w tej świątyni, powierzając Bogu za wstawiennictwo świętego Józefa wszystkie sprawy Kościoła i świata, naszą ojczyznę i Kraków. Odczytana dziś Ewangelia rozpoczyna się od przedstawienia ostatniego ogniwa długiego rodowodu Abrahama, człowieka głębokiej wiary, któremu Bóg obiecał potomstwo liczne jak gwiazdy na niebie. Ewangelista Mateusz pisze: Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Zaczynamy rozumieć doniosłość tego rodowodu, z którego miał się wywodzić Mesjasz, Mesjasz obiecany, Zbawiciel człowieka. Bóg przygotowywał cierpliwie swoje decydujące spotkanie z człowiekiem zranionym grzechem pierworodnym, żyjącym w mroku śmierci, oderwanym od swoich żywotnych źródeł i korzeni, od swego Stwórcy i Pana, od którego wyszedł i do którego miał powrócić, aby się cieszyć pełnią nieskończonego się nigdy życia. Kiedy nadeszła pełnia czasów, wybrał Bóg sobie tę, która miała zostać matką Syna Bożego. Bóg wybrał Maryję, poślubioną mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. Otrzymała ona od anioła niewyobrażalną wiadomość. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego.
Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. Maryja wypowiedziała tylko jedno słowo: fiat. Niech się tak stanie. Niech mi się stanie według Twego słowa. Powierzona została jej tajemnica, którą zaczęła nosić w swoim sercu. Najważniejszy rozdział w życiu Józefa, prostego cieśli Nazaretu, zaczął się od spotkania z Maryją. Została ona jego oblubienicą. Postanowił złączyć dwie osobiste historie i zapisywać jedną z historię miłości w życiu małżeńskim i rodzinnym. Ewangelie nie opowiadają nam wiele o Józefie. Nie zapisały ani jednego słowa, słowa Józefa, ale możemy z całą pewnością stwierdzić, że był człowiekiem nadzwyczajnym, bo kogóż innego mogła wybrać Maryja. Znamy przecież jej duchową sylwetkę, jej nadzwyczajną osobowość. Znamy jej wrażliwość, jej całkowite otwarcie na sprawy Boga i człowieka. Znamy jej serce, czy serce Maryi i wybranego przez nią Józefa nie biły w jednym rytmie pięknej miłości, czystej, głębokiej. Czyż mogło być inaczej?